Wysłaliśmy pani wyniki, mam z panią rozmowę nagraną, prosiła pani do pani menadżera, do pani na telefon wysłać. I co pani reklamuje? Tucz nakładczy i chemiczną żywność.
To nie pana.
O, to jest właśnie...
Zachowanie damy.
Wysłaliśmy pani wyniki, mam z panią rozmowę nagraną, prosiła pani do pani menadżera, do pani na telefon wysłać. I co pani reklamuje? Tucz nakładczy i chemiczną żywność.
To nie pana.
O, to jest właśnie...
Zachowanie damy. Pan jest agresorem, ja też.
Ja powiem pani, ja powiem pani tak. Yy,
Nie ma pan.
Jestem dziennikarzem! Jestem dziennikarzem!
A ma pan i prawa ich nagrywać?
Mam oczywiście, mam prawo nagrywać. Proszę zostawić ten kabel.
Nie, prawo dziennikarskie. Ja też.
ja powiem pani, ja powiem pani, yy, pani
Proszę zostawić ten kabel. Proszę zostawić ten kabel, będzie pani miała problemy.
Piotr Ikonowicz bardzo dobrze powiedział, yy, co pani sądzi.
Proszę zostawić